Festyn z okazji Dnia Dziecka organizowany przez Radę Osiedla numer dwa w Policach, a także Szkołę Podstawową numer jeden.
Tradycyjnie od jakiegoś czasu robimy to święto tutaj na tym placu, dlatego że jest dużo miejsca. Mamy dużą pomoc ze szkoły, no i Rada też dużo środków daje na to i, te, i dużo dzieci przez to korzysta, korzystają także rodzice.
My ten festyn, chciałabym powiedzieć, organizujemy wspólnie już po raz piąty i nasza współpraca bardzo się fajnie układa, ponieważ on jest przygotowywany przez y, trzy grupy. Członków Rady Osiedla, naszych rodziców, y, rodziców naszych uczniów oraz nauczycieli. Nauczyciele dbają o to, żeby przygotować ciekawe konkurencje dla dzieci i dzieci zdobywają y, pieczątki. Następnie ilość tych pieczątek skutkuje nagrodą, jaką dzieci otrzymują za udział w konkurencjach. Każde dziecko dostaje nagrodę. W tym roku konkurencje są pod hasłem Jestem eko, czyli promujemy ekologiczne zachowania dzieci. Jak można obserwować na stoiskach, są to rzuty do kulkami z papieru do celu na przykład, czy też Rzut w kręgle, gdzie kręgle to butelki plastikowe z wodą, tego typu konkurencje. Mamy też mecze, które rozegrają chłopcy i ich tatusiowie. Mamy pyszne ciasta, które pieką zawsze mamy naszych uczniów. W szkole też są otwarte sale lekcyjne, w których mamy takie atrakcje jak malowanie twarzy, konkursy plastyczne, także mnóstwo, mnóstwo atrakcji dla dzieci przygotowanych wspólnie z Radą Osiedla.